Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was zestaw trzech talerzyków w kształcie pisanki. Kosztują one tylko piętnaście złotych, do tego są one w trzech kolorach i mają takie wypukłe ozdoby. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was dzbanuszek w stokrotki. Oprócz tego pojawiły się dwa nowe kosze, z czego jeden jest pomarańczowo-niebieski, a drugi sprawdzi się idealnie do stylu boho. Mam też dla Was kolejną perełkę do sprzątania i będzie to składane wiaderko, a oprócz tego dla dzieci pojawiły się nowe plecaczki, które są w kształcie chomika. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i kochani, do naszych szklaneczek w stokrotki dojechał dzbanek, który również ma ten nadruk, do tego ma taki prosty kształt, ma też uchwyt, kosztuje on dwadzieścia złotych, a pojemność mamy tutaj tysiąc dwieście mililitrów. A teraz kochani, hit odcinka. W Pepco pojawiły się dwa nowe kosze i zaczniemy sobie od tego, który mi osobiście bardziej się spodobał. Jest on pleciony, ale wykonany z takiego sztucznego materiału. Bardzo mi się podoba to połączenie tego pomarańczowego i niebieskiego. Kosztuje on czterdzieści złotych, a wymiary mamy tutaj trzydzieści pięć na trzydzieści dwa centymetry. Powiem Wam, że bardzo mi się on podoba i zastanawiam się, czy dzisiaj sobie po niego nie wrócić. Ja bym go sobie postawiła koło kanapy i trzymałabym sobie w nim kocyk. Natomiast drugi koszyk jest wykonany w całkiem innym stylu. Mamy tutaj połączenie kremowego i białego. Do tego ma takie uchwyty ala skórzane. No świetnie to wygląda. Bardzo mi się też podoba ten biały sznurek, który jest tutaj tak przepleciony. Fajnie to wygląda. Dostępne są w dwóch rozmiarach. Mały kosztuje trzydzieści złotych i ma wymiary dwadzieścia dwa i pół na dwadzieścia. Natomiast większy kosztuje trzydzieści pięć złotych i ma wymiary dwadzieścia sześć na dwadzieścia trzy centymetry. One idealnie będą Wam pasowały do stylu boho, też świetnie się sprawdzą jako taka osłonka na dużą doniczkę, tylko do środka dałabym jeszcze folię. A teraz mam dla Was kolejną perełkę do sprzątania. W ostatnim przeglądzie mieliśmy rozkładane kosze na pranie, a teraz pojawiło się wiaderko. U mnie dostępne było tylko w kolorze zielonym, ale biorąc pod uwagę, że kosze były dostępne też szare, to możliwe, że szare wiaderka też się pojawią. Kosztuje on siedemnaście złotych, pojemność mamy tutaj dziesięć litrów, a wymiary to trzydzieści cztery na trzydzieści trzy na dwadzieścia pięć centymetrów. I jak widzicie, oprócz takiego standardowego uchwytu mamy też tutaj wieszaczek, że możemy sobie go zawiesić. Do tego ma taki delikatny dzióbek, dzięki czemu łatwo z niego będzie się wylewało wodę.
Kochani, mamy kolejny wiosenny kwiatowy obrus. Jest on z tej serii tych takich obrusów, które są takie śliskie w dotyku. Ostatnio pokazywałam Wam ten w kratę. Ten również kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a wymiary mamy tutaj sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów. Powiem Wam, że z tych wszystkich kwiatowych obrusów, które dotąd mieliśmy w Pepco, ten jakoś najbardziej mi się podoba. Bardzo ładne połączenie takiego ciemnego zielonego z różowym i gdzieniegdzie jeszcze takie żółte kwiatki. Fajnie to wygląda. Do mnie do Pepco dojechała dostawa tych kocyków w kratkę. One są bardzo miłe w dotyku, do tego ten wzorek jest bardzo fajny. I teraz pojawił się nowy kolor. Mamy tutaj takie połączenie szarego i niebieskiego. Na żywo ten kocyk wygląda o wiele lepiej, ponieważ jest o wiele jaśniejszy i bardziej niebieski. Kosztuje on trzydzieści złotych, a wymiary mamy tutaj sto pięćdziesiąt na dwieście. Na razie z tych kocy jeszcze oprócz tego niebieskiego pojawiły się szare i brązowe, ale z tej serii często pojawiają się jeszcze różowe i kremowe. Kolejna perełka wróciła do Pepco i jest to osłonka, która w tamtym roku była hitem. Jest ona ceramiczna w kolorze białym, do tego ma taki ciekawy wzorek, kosztuje tylko piętnaście złotych. Kochani, mamy kolejnego krasnala do ogrodu, tym razem ma on różową czapeczkę i żółte ubranko, do tego ma przyczepionego takiego motylka. No wygląda przesłodko, kosztuje on piętnaście złotych. Na razie u mnie pojawiła się tylko ta duża wersja, ale biorąc pod uwagę, że te wcześniejsze były też w wersji mniejszej, to ta też pewno się pojawi. Na ogrodzie znalazłam też coś ciekawego. Mamy tutaj taki korek do butelki, który ma dwie końcówki. Z jednej strony mamy taką rurkę, a z drugiej strony mamy taki kwiatuszek. I jest to taka miniaturowa końcówka od konewki. Taki korek Wam się idealnie sprawdzi do odżywki do kwiatów. W zestawie mamy tutaj dwie sztuki w dwóch kolorach i kosztują one tylko cztery złote. Do mnie do Pepco wrócił też ten bąbelkowy wazon, który kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Do niego do kompletu możecie sobie też kupić doniczkę, która jest tutaj obok. No kochani, popatrzcie, jaką mamy tutaj perełkę. Pojawił się nowy wosk do kominków o zapachu malinowym. Tak jak reszta, on również kosztuje siedem złotych. Idealnie sprawdzi się teraz na lato. Dawno nie mieliśmy nowych rękawic kuchennych, a teraz pojawiły się takie różowo-kremowe, które mają taki ciekawy wzorek. Oczywiście kosztują one pięć złotych. No ciekawa jestem, jakie pojawią się do nich ręczniki kuchenne.
A teraz perełka dla osób, które lubią czytać książki. Pojawiły się takie malutkie lampki, które mają zakończenie jak spinacz i możecie sobie je przyczepić do książki. Kosztują tylko cztery złote. Wcześniej one już były dostępne, ale w kolorze białym i czarnym, a teraz pojawiły się czerwone. A propos czerwonego, to pojawiła się nowa smycz do telefonu. Ona kosztuje tylko sześć złotych i dostępna jest w kolorze czerwonym, kremowym i fioletowym. A obok kolejny hit na lato, w Pepco pojawił się kijek selfie, który kosztuje tylko piętnaście złotych, a mamy tutaj takie dwa w jednym, ponieważ jest to kijek selfie oraz taki mały statyw. Do tego on ma tutaj pilot, więc idealnie sprawdzi się do robienia zdjęć na urlopie. A teraz mam dla Was hit dla dzieci. Pojawiły się nowe plecaczki, które są w kształcie chomiczka. No czyż on słodko nie wygląda? Do tego on jest wykonany z takiego futerkowego materiału, który jest bardzo miły w dotyku. Nawet szelki ma wykonane z tego materiału. Do tego mamy tutaj motyw bubble tea, ponieważ nie dość, że chomiczek trzyma sobie jeden napój, to jeszcze mamy tutaj bryloczek w kształcie tego napoju. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy nowe kubeczki, miseczkę w kształcie krasnala oraz pokrowce na deskę do prasowania, więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego weekendu, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.